J K, really?
Chcę mieć na palcach tatuaż love z pękniętą czaszką, żeby w tym okresie wiedziało już o mnie miasto. Przesuńcie się ode mnie trochę, bo się robi ciasno. Tu smoki robią robotę, ich ogniem robi się jasno. Chcę mieć na palcach tatuaż love z pękniętą czaszką, żeby w tym okresie wiedziało już o mnie miasto. Przesuńcie się ode mnie trochę, bo się robi ciasno. Tu smoki robią robotę, ich ogniem robi się jasno. Ten wakacyjny vibe, ciągle z nieba parzy słońce. Na świecie chcę być alive, by jak najdalej dotrzeć. Nie przejmuj się problemami, połóż się, spróbuj zapomnieć. Powtarzam jak klasyk internetowy, bo będzie dobrze. Inni palą blanty na plaży i piją alko. Ty się przytul do mnie i się nie martw, będzie warto. Ona wrzuca post na Insta, ja wyciągam laptop. Piszę nowe teksty, ona jako pierwsza zna to. Wakacyjny vibe, ciągle z nieba parzy słońce. Na świecie chcę być alive, by jak najdalej dotrzeć. Nie przejmuj się problemami, połóż się, spróbuj zapomnieć. Powtarzam jak klasyk internetowy, bo będzie dobrze. Chcę mieć na palcach tatuaż love z pękniętą czaszką, żeby w tym okresie wiedziało już o mnie miasto. Przesuńcie się ode mnie trochę, bo się robi ciasno. Tu smoki robią robotę, ich ogniem robi się jasno. Na palcach tatuaż love z pękniętą czaszką, żeby w tym okresie wiedziało już o mnie miasto. Przesuńcie się ode mnie trochę, bo się robi ciasno. Tu smoki robią robotę, ich ogniem robi się jasno. Chcę mieć na palcach tatuaż love z pękniętą czaszką, żeby w tym okresie wiedziało już o mnie miasto. Przesuńcie się ode mnie trochę, bo się robi ciasno. Tu smoki robią robotę, ich ogniem robi się jasno.